To, co zobaczycie w dzisiejszym odcinku, najtrafniej opisze scena z serialu.
Future's now, old man.
Bo przyszłość jest już teraz i nawet jeśli w tym momencie nie do końca zdajemy sobie sprawę z tego, że w niej żyjemy, to doskonale uświadomią nam to te gadżety, bo są to najlepsze gadżety przyszłości, które zamówiłem z Chin. A każdy z nich zastąpi codzienne rzeczy niecodziennymi i nowoczesnymi rozwiązaniami. Zwykły case na telefon to już przeszłość. Teraz istnieje coś o wiele lepszego. Kabel H D M I ciągnięty przez cały pokój od laptopa do telewizora to bez sensu. Teraz istnieje coś takiego. Cyfrowa ramka na zdjęcia, pikselowy ekranik. Po co to komu w dzisiejszych czasach, skoro możesz mieć własny hologram? Pokażę wam również pewien gadżet specjalny, który co prawda nie przyszedł z Chin, a przyszedł na naszą prośbę prosto od producenta. I serio chcieliśmy go dostać, bo jest to coś, co może zmienić życie. Z nowości przypominam, że dosłownie kilka dni temu otworzyliśmy nowy sklep pod adresem śmieszne itemki kropka p l, a znajdziecie w nim między innymi spinery, klikery i piękne hafty do kluczy. Można nimi klikać, można nimi kręcić i można robić nimi naprawdę fajne sztuczki. A do tego wygrać coś w turniejach i konkursach, które organizujemy dla kupujących. Występują w różnych pięknych kolorach, to znaczy występują pod warunkiem, że są dostępne i jeszcze nie wszystkie zeszły, ale jeśli zeszły, to restok będzie w najbliższą sobotę, bo właśnie produkują się kolejne partie. Najbardziej aktualne info możecie uzyskać sami, sprawdzając i kampiąc na stronie śmieszne itemki kropka p l. A teraz pamiętajcie o tym, by zostawić łapkę w górę, suba, by widzieć kolejne odcinki i zaczynamy! Za gadżet numer jeden zapłaciliśmy czterdzieści jeden złotych i sześćdziesiąt pięć groszy, a to, co jest w środku, jest związane z czymś, co macie na stole, albo w tym momencie w rękach, albo w waszej kieszeni, czyli ze smartfonem. I jak zobaczyłem zdjęcia, uznałem, że tego bardzo potrzebuję i jest to coś mega ciekawego. Zapakowane jest w taki kartonik, no i proszę bardzo, jest to oczywiście case na telefon, ale takiego prawdopodobnie jeszcze nie widzieliście. Po wyjęciu prezentuje się właśnie tak, jak widzicie, mamy tu babę z chińskiej bajki albo z jakiegoś y, cyberpunka. Ej, całkiem nieźle wykonane, a to coś robi.
Co robi?
A no zaraz zobaczysz. Patrz, mamy tu podłączenie do telefonu, co nie? Na Lightning, bo to do iPhone'a. No, zresztą jest nawet napisane. Hej, w środku też ładnie wykonane, naprawdę ładna teksturka. Więc zdemontujmy mój stary i nudny case i zamontujmy ten nowy. Okej, wszedł gładziutko i tak prezentuje się jak na razie zamocowany na telefonie. Kiedy przyjrzymy się bliżej samemu wzorowi, to widzimy, że mamy tu dużo różnych futurystycznych napisów i nawet jest pięć G. Znaczy lepiej ubrać te czapki z amelinium na wszelki wypadek. <laughs> I na wszelki wypadek lepiej zgasić światło. No i teraz możemy podłączyć case'a. Uwaga! Jest ciemno, nie mogę trafić. I ho, ho, stary! Jak to dobrze wygląda! Ej, czy to działa w rytm mojego głosu? Poczekajcie, uciszę się na chwilę. I tak, to działa w rytm mojego głosu. I kiedy coś mówię, ten case zaczyna świecić. A ciekawe, czy świeciłby inaczej. Aha, bo jakby ktoś do mnie zadzwonił. Ej, w ogóle zobaczmy. O właśnie, case przestaje świecić. Prawdopodobnie po to, by nie czerpać nam baterii. A teraz, kiedy wezmę telefon do ręki i mój ekran się zaświeci...
to zaświeci się również case i musicie przyznać, że wygląda on naprawdę mega ładnie i mega futurystycznie. I tak, szanowni państwo, to właśnie według mnie jest case przyszłości. Totalny sztos. W sumie Przemo zadał dobre pytanie. Otóż jak naładować wasz telefon, skoro mamy zajęte wejście do ładowania? No ale w iPhone'ach i w kilku innych telefonach zapewne również istnieje ładowanie indukcyjne. Tutaj mamy takie wejście z MagSafe'em, czyli z magnesem, więc najpierw zobaczmy, czy magnes się przyssie. Proszę bardzo, magnes się nie najlepiej, ale jako tako trzyma. Gdyby leżał na biurku, byłoby git. I czy ładuje? Jak widzicie, jest piorunek, czyli telefon się ładuje. Więc według mnie ten case to totalny sztos. Rodem z przyszłości. Kiedy myślicie o kuchni przyszłości, zapewne oczami wyobraźni widzicie maszyny, które przygotowywują dla was same jedzenie. Ej, w sumie coś takiego już istnieje z termomi... Nieważne. W każdym razie ja zmierzam do tego, że ja myślę o czymś zupełnie innym. Szukam prostych rzeczy, które lubię, ale w trochę innym stylu. No i właśnie, coś takiego jest w tej kopercie. Zapłaciliśmy za to pięćdziesiąt pięć złotych, więc całkiem sporo i szczerze myślałem, że to też będzie większych rozmiarów, a jest to coś takiego.
Co to?
A widzisz, nawet nie wiesz co to, Przemo, takie nowoczesne, a ma takie tradycyjne wzorki, więc to zrobię takie połączenie dwóch światów, można powiedzieć. Jest to połączenie nie tylko dwóch światów, ale również dwóch kuchennych noży, które w tej formie można sobie trzymać na przykład w szufladzie w kuchni, a w tej formie można sobie zabrać do plecaka, na przykład na piknik. Fajne! Według mnie to jest dobre rozwiązanie, stary. Ja nieraz woziłem nóż do studia, woziłem go w plecaku, owijałem go w papier i zdarzyło mi się również, że nóż mi coś przeciął, więc w tej formie nic nie przetnie, jest bezpieczny i wygląda to kozacko i w ogóle jakie to jest fajne, patrz stary. No nie, to jest sztos.
No, co do jakości noża, czy jak się tym kroi.
No dobra, no ale to <laughs> chodzi o ideę, chodzi o koncepcję. No i właśnie, a propos idei i koncepcji, mamy też piękne zdobienia. To jest, co to jest? Jakiś ptasior, nie? Feniks może, a tutaj smok, więc dwa mistyczne stworzenia na jednym, właściwie dwóch mistycznych nożach.
Ale po co mi noże, które nie kroją?
Ale one kroją! No patrz, czekaj. Dobra, zaraz udowodnię ci, że mam rację. Kroją i da się tym obierać. Tak, zobaczysz.
Czekam.
Dobra, i, i ja jestem. I mam warzywa i proszę bardzo, mamy tutaj pomidorro. I czy ukroi takie pomidorro na start? Proszę bardzo, bez problemu kroi pomidorka nawet w takie cieniutkie plasterki. No i możemy jeszcze sprawdzić drugi nóż, Przemo, jak chcesz. Proszę, marchewkę taką twardszą też ukroi. Czy da się obierać? No jak się umie obierać, to się da. Ja jestem w obieraniu akurat dość średni. No i jak widzicie, te noże absolutnie działają. Bardzo dobre noże.
Ale to na początku każdy kroi.
No a potem można się naostrzyć, no stary. Fajne są, mi się podobają. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podobają. Kabel H D M I to coś, czego każdy z nas w swoim domu ma dość sporo. Podłączamy nim konsole i dekodery do telewizora, komputery do monitorów, a w naszym studio nawet kamery do monitorów podglądowych. Jednak mimo tego, że ten przewód służy do tylu rzeczy, to czasami po prostu graci i nie wygląda zbyt fajnie, kiedy zwisa nam podłączony do urządzeń.
Co nie? Dlatego w tej paczce za sto siedemdziesiąt trzy złote powinno czekać idealne rozwiązanie, które może się okazać nawet lepsze. Oby działało, oby działało! Bo to, co jest w środku, nazwałbym po prostu bezprzewodowym kablem H D M I albo przekaźnikiem H D M I. I mam dwa albo trzy giga dobre i giga ciekawe pomysły na test. Tutaj mam laptopa, na którym mam odpalone Heroski, a tutaj telewizor, na którym chciałbym je wyświetlać. Ogólnie chciałbym powiedzieć, że to była jedna z najtańszych wersji, bo to potrafi kosztować jakieś trzysta albo pięćset złotych w zależności od tego, jak jest wykonane i jaki ma zasięg. Więc ciekawe, jaki zasięg będzie miało to najtańsze. Co też zaraz sprawdzimy. Najpierw zobaczmy, czy w ogóle działa. Pod zaślepkami mamy gwint na takie właśnie antenki. Między innymi one są odpowiedzialne za zasięg, więc bez nich pewnie byłby słabszy. No a z nimi jest to trochę większe. Ej, do zestawu dorzucili nawet przedłużki, jeżeli nie chcielibyśmy, żeby to było tak na sztywno wsadzone, żeby na przykład sobie nie złamać wejścia. Okej, użyjemy jednej. Ej, patrz stary, daj nawet taką przedłużkę, gdybyśmy chcieli wpiąć własny, dłuższy przewód, żeby postawić to w miejscu z lepszym zasięgiem. Mamy też dwa przewody U S B, zapewne do zasilania urządzenia. No i właśnie, urządzenie trzeba teraz wpiąć.
Jeszcze sprawdź, czy nie są podzielone na nadajnik i odbiornik.
A, tu jest receiver, masz rację, no. <laughs> Warto zwrócić uwagę. Tu mamy receiver, czyli odbiornik, jego chcemy wpiąć do telewizora, a tutaj mamy transmitter, czyli nadajnik i jego chcemy wpiąć do laptopa. Ej, patrzcie, już wiem, po co są te przewody, bo w moim laptopie wejście jest odwrócone do góry nogami, w sensie tak bym musiał to wpiąć i to nie jest najlepsza pozycja, więc wolałbym to wpiąć do tego, a następnie do laptopa w taki sposób. Teraz przewód U S B, żeby to zasilić i zaświeciły nam się tutaj lampki. Podłączę na szybko drugie. O, tutaj z boku telewizora wpięte. I mamy też U S B na wierzchu, tak więc możemy od razu podłączyć zasilanie. Teraz wciskamy tutaj guzik P R. O, i jak przyłączyłem źródło, to na telewizorze pokazało nam się, że możemy to teraz sparować. Więc biegnę do lapka i naciskam w tym miejscu guzik P R. I zobaczmy. O, o, coś się dzieje, patrzcie na telewizor. Searching. Szuka, szuka. Aha, właśnie. Komputer się uśpił, słuszna uwaga. I o, o. Jest! Mamy Heroesy odpalone na ekranie, który jest tam! I tu nie ma, nie ma kabla! Cudowne! I spójrzmy, jak to chodzi. Odpalam sobie giereczkę, daję sobie tak na szybko start i jak widzicie, obraz chodzi w miarę płynnie. Jest przyzwoity. Ty, może jakimś, na jakimś filmiku to sprawdźmy. Tak, ta gra ma z dwadzieścia lat, więc filmik będzie bardziej rozsądny. O, weźmy sobie ten na przykład. Wybraliśmy się na zakupy do Ikei razem z Przemem. Słyszycie to? Czyli dźwięk też przechodzi po tym transmiterze, co jest bardzo ważne i zaraz nam się przyda. I jeżeli chodzi o wideo, to wygląda na to, że chodzi dość płynnie. Jak na moje oko, to jest co najmniej trzydzieści klatek. No i proszę bardzo, idzie sobie Norbi z Przemem na zakupy. No i właśnie, czasami z Przemem musimy gdzieś wyjść, na przykład na zewnątrz, przed studio, żeby coś nagrać. I tutaj wjeżdża test numer dwa. Test numer jeden oczywiście jak najbardziej zaliczony, da się na tym grać i oglądać bezprzewodowo, więc jak macie daleko telewizor od lapka, totalny sztos. A teraz zobaczymy, jak to zadziała z tym, czyli z kamerą. Dobra, wjeżdżamy.
Z telewizorem, na którym, jeśli to zadziała z kamerą, będziecie mnie teraz widzieć i słyszeć. Sprzęciwo zmontowane, włączmy telewizor i zobaczmy, czy pokaże się obraz. I uwaga, uwaga. O! A, sprzężenie dźwięku! Dobra, wychodzę stąd, ale działa! Zarąbiście! Uciekam od Zostawimy otwarte drzwi w tym miejscu. Na wszelki wypadek otworzę też okno, będzie trochę lepszy zasięg tam na dole. Tu jest szansa, że trochę mnie będzie urywać, dlatego że schodzę właśnie po schodach. I, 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 i idę, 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 idę.
No.
Przemo, urwało mnie?
Nie, wróciłeś! O, przy drzwiach.
I, i...
No zobaczymy, co będzie na polu. I koniec. Także nawet nie wyszedł na pole Norbert. He, he, he.
Jak mnie zerwie, to Przemo prawdopodobnie będzie dzwonił na mój telefon, tylko właśnie mam tryb praca. Odciszyłem sobie, więc idę i czekam na telefon od Przema.
Halo, halo. To już dawno.
Co?
Już dawno. Urwało.
Oj, dobra, to wracam, a powiedz mi, kiedy odzyskamy. Przemo tam wystawał z okna, no i zobaczmy, kiedy odzyskamy sygnał. Może musi się połączyć.
Bo urwało, jak przez drzwi wychodziłeś.
Jak tutaj?
Tak.
Serio?
No.
A teraz?
No nic. O, jesteś, jesteś. Tak.
Czyli teoretycznie nasze studio jest mniej więcej w tamtym miejscu. Możemy nagrywać na placu przed studiem bezprzewodowo, ale kiedy odejdziemy kilka metrów w tamtą stronę... Jak? Zerwało? No to właśnie, w tym momencie już zrywa, więc tylko mniej więcej na tej przestrzeni możemy nagrywać. Ale to wciąż jest kilkanaście dobrych metrów i to jeszcze z trzy metry do góry. I to teoretycznie jest najmały prześwit, a reszta to ściana. To działa całkiem nieźle, jak na to, że to jest najtańsza wersja. I słyszę, że jest też całkiem niezłe opóźnienie, ale to już ma marginalne znaczenie. W tym pomieszczeniu siedzimy zazwyczaj ja i Przemo, a w tym pomieszczeniu tutaj, które jest za ścianą, siedzi ryba. No i właśnie sprawdzimy, czy przechodzimy przez ścianę, czy nie przechodzimy. Siema ryba! Co byś chciał powiedzieć dla widza?
Siema. Że będzie odcinek.
Dobry odcinek, tak?
Tak, bardzo dobry.
Strasznie źle wyszedł, stary, jest najgorszy. To jest najgorszy odcinek, jaki nagraliśmy. Siema Blue! Blue, zrób odcinek, żeby był lepszy. O, widzicie? Zrobił. Dzięki. Ale? No właśnie to chciałem powiedzieć, że słychać nawet tu przez ścianę, że opóźnienie jest jakieś jedna, może dwie sekundy. Do domowych zastosowań, jak dla mnie, osiem na dziesięć. A teraz robimy meksykańską falę. Woo! Dobra, ja mógłbym tak w nieskończoność. Dość! Mamy jeszcze jeden, a właściwie dwa, i jeszcze kilka ciekawych gadżetów. W końcu mogę to otworzyć, a mówię w końcu, bo ten gadżet w kopercie czekał jakieś dwa albo trzy tygodnie na odpowiedni temat odcinka. A dziś mamy gadżet przyszłości, a to zdecydowanie jest gadżet przyszłości. Kosztuje on dziewięćdziesiąt euro, czyli w przeliczeniu jakieś czterysta złotych. Jednak ryba zagadał do producenta i poprosił o egzemplarz testowy i udało się. Dostaliśmy go za free do testu na odcinek, także dziękujemy.
No właśnie, komu? Otóż dziękujemy firmie N I X, która wyprodukowała ten wspaniały i wow, naprawdę fajnie wyglądający przedmiot. Domyślacie się, do czego to może służyć? Jeśli nie, to w najmocniejszym skrócie jest to sensor koloru. I jeśli jeszcze w swojej głowie nie widzicie zastosowania dla tego przedmiotu, zaufajcie mi, to jest użyteczne. Bo widzicie, dla przykładu moim ulubionym kolorem jest kolor fioletowy i chciałbym sobie dobrać coś dokładnie w tym kolorze, na przykład farbę na ścianę albo folię na samochód.
Ale już masz tak.
No wiem, że już taką mam, ale czy ona jest dokładnie taka sama jak to? Możemy to też sprawdzić. Albo może na przykład przy drukarce trzy D, jakbym chciał dobrać odpowiedni kolor filamentu do czegoś, co mam u siebie w domu. To jest sztos i właśnie dlatego tego potrzebujemy. A jak to działa? Działa też bardzo fajnie. Wyjmijmy go sobie z opakowania i pierwsze co widzimy to Q R code do zeskanowania i pobrania aplikacji. Ja aplikację pobrałem sobie wcześniej, nazywa się N I X Toolkit. Tutaj było ostrzeżenie, że ekran mojego telefonu może nierealnie oddawać kolory, nieważne. Ważne jest to, że czytnik realnie powinien je sczytywać. A każdy ekran jest inny, rozumiecie. Oj, dodali opcję, że nie trzeba się rejestrować. Bardzo mi się podoba, ja już mam tyle kont wszędzie, nie chcę więcej. I teraz musimy się połączyć z urządzeniem. Wow! Ale to jest piękne! Ej, to jest naprawdę ładnie zrobione. Jak mam się z tym połączyć? Czy to mi już znajdzie, czy ja to muszę jakoś uruchomić? Bo nie widzę tu fizycznych przycisków, chyba że... Albo może trzeba go podłączyć, może być rozładowany. O, mamy przewód i mamy też taką smyczkę, żeby można było sobie ją tutaj przewlec, zawiesić. No jak na przykład jesteście panem projektantem wnętrz, no to możecie sobie coś takiego nosić na szyi i dobierać sobie kolorki. Fajne. No dobra, podłączmy go do ładowania na chwilę. Tu do ładowarki, a tu do urządzenia. O, coś się tutaj zaświeciło. I mamy N I X Mini trzy, bo tak nazywa się ten model. Dioda zmieniła kolor na niebieski. O, zgasła, bo wszystko już zrobione. Poszło szybciej niż się spodziewałem. I mamy tutaj kilka różnych opcji. Zacznijmy sobie od tej najprostszej, najbardziej podstawowej, czyli Single Scan. Przykładam tutaj urządzenie, no i dajmy sobie Scan with N I X. Uwaga. Okej, wygląda na to, że znalazło kolor i to też bardzo szybko zeskanowało. A spróbujmy zeskanować jeszcze raz w trochę innym miejscu, może tym razem w rogu. Okej, kolor podobny, wartości minimalnie inne. No i właśnie, a propos wartości, te numerki, które tutaj widzicie, to numery kolorów. Na przykład tego heksa mogę wklepać w Photoshopie, którego mam na tablecie. Wybieram sobie kolor i jest kod szesnastkowy, bo tak nazywa się to po polsku. Przepisujemy cztery B cztery cztery siedem B. I wiadro z farbą, proszę bardzo, oto dokładnie ten sam kolor. Więc gdybym zajmował się grafiką komputerową i chciałbym do mojego projektu przenieść jakiś fizyczny kolor z czegoś, co mam w pomieszczeniu, to też jest użyteczne. Ale mi się chyba najbardziej przyda, żeby dobrać odpowiedni filament. Na przykład? Na przykład jakbym chciał sobie wydrukować jakąś półeczkę pasującą do tej ściany. Proszę bardzo, teraz już wiem, jaka to szarość. Albo jakbym chciał dodrukować jakiś żółty sportowy spoiler do naszego żółtego bolidu, którym odkurzamy w studiu. Teraz już wiem, jaki kolor ma Kerscher. Albo jakbym chciał dobrać dokładnie taki sam materiał do drukarki, jak kolor mojego samochodu, który W tym momencie mam wyświetlony na ekranie dzięki temu małemu, sprytnemu urządzeniu. Dobra, to wam muszę pokazać, bo to, co oni wymyślili, jest naprawdę genialne. Oprócz tego, że możemy sobie zeskanować jeden kolor, możemy też za pomocą tego urządzenia wejść sobie w opcję Match i dopasować farbę do odpowiedniej firmy i koloru. Czyli załóżmy, że chciałbym sobie zamalować dziurki, które mam na tej ścianie, ale nie pamiętam, jakiej farby używałem dwa lata temu. Pamiętam, że była to farba Duluxa, więc poszukamy sobie u nich. I teraz musimy zeskanować naszą ścianę w pięciu miejscach, żeby uśredniło wynik. No bo wiecie, moja ściana mogła już trochę przejść, prawda? Kolory mogły zżółknąć od światła, słońca, mogłem ją pobrudzić, mogłem coś na nią wylać. Przemo na przykład w tym miejscu mógł poodbijać paluchy, a na przykład ryba tutaj mógł pomazać jakimś ołówkiem. Ale to nie jest ważne, bo z pięciu skanów mamy piękny, uśredniony kolor. Teraz dajemy finish. No i proszę bardzo, mamy numery farb Duluxa i znalazło tego naprawdę sporo, ale chyba ta pierwsza jest najbardziej podobna, praktycznie identyczna. Więc po dokładnie taką samą mogę pojechać do sklepu obok i będę pewny, że dobrałem dobry kolor. Więc jak widzicie, to urządzenie ma naprawdę szerokie zastosowanie i to w wielu miejscach. Od początku odcinka na tym ekranie pojawia nam się holograficzny kotek. A co jeśli powiem wam, że ten kotek może się pojawiać holograficznie nie tylko na ekranie, ale również tu, na stole, dzięki temu gadżetowi za sto czterdzieści sześć złotych. I kupiliśmy go w dość niezłej cenie, wydaje mi się, że normalnie to jest troszeczkę droższe. Więc mam nadzieję, że będzie to działać, bo ja chcę mieć własny hologram, chcę poczuć się jak Tony Stark. No i proszę bardzo, Holographic L E D Fan. To będzie właśnie coś takiego. Uuu, zapakowane dość ładnie. Tutaj mamy część główną, tutaj mamy jakieś śrubki i wkręty, bo to można sobie przykręcić do ściany. Może nawet przykręcimy, zobaczymy. Jest zasilacz, jest pilocik i powinny być jeszcze śmigła do naszego wentylatora i one prawdopodobnie mają tutaj gdzieś, no właśnie, żaróweczki. O i tak, to się może przydać. Instrukcja obsługi. Dajcie mi sekundę, poskładam to do kupy. I urządzenie złożone, a aplikacja zainstalowana. Zostaje nam tylko podpiąć to do zasilania i wow! O stary, ładnie to zaświeciło tak na starcie. Okej, okej, już mi się podoba. Teraz musimy połączyć Wi-Fi i to jest trzy D coś tam, coś tam, coś tam. A, od jeden do ośmiu. Okej, i teraz już chyba możemy zacząć tym działać. To już chyba jest coś zaprogramowane. Dam, nie wiem, cokolwiek kliknę. A, może na pilocie muszę dać run. Ło, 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 stój, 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 stój. O, się wystraszyłem, bo zaczęło mi zahaczać o kabel. Ej! Nie wiem, czy widać to w kamerze. Zaraz spróbujemy to uchwycić. Ale ja już tu coś widzę. Fa Ej, stary, to... Dobra, czekajcie, gasimy światło i złapiemy to telefonem. Telefon lepiej to uchwyci od kamery. W tej kamerze będzie to widać trochę kiepsko, ale w tej kamerze, którą Przemo specjalnie dostosował, widać tak, jak widzimy to na żywo. No dobra, może odrobinkę gorzej. W każdym razie w tym momencie jawi wam się hologram słuchawek przed waszymi oczami. Dobra, w tej kamerze też widać to na tym obrazku nie najgorzej, ale w tej bocznej jeszcze lepiej. Stary, mamy własny hologram Jestem ciekaw, jakie są możliwości w samej aplikacji. Co my tu możemy jeszcze zmodyfikować? Wow! Ten but! Jaki to jest sztosior! Dobra, to jest trochę za głośne, żeby trzymać to na stałe w kadrze, ale na przykład na witrynie sklepowej albo czasem puścić sobie coś takiego w pokoju. To jest prawdziwy sztos. Przypominam, sto czterdzieści złotych za technologię przyszłości. Prawdziwy hologram. W sumie trochę też z tego wieje, więc to też jak normalny wentylator. Dobra, zobaczmy, co jeszcze można tutaj zrobić. Ej! Można sobie ustawić... <laughs> Haha, rybka! Po odliczaniu rybka, genialne. A czekajcie, czekajcie, bo ja tu mogę coś zrobić. Ło, jaki smok! Ale sztosior! Hej, stary! Wyświetliłem zdjęcie z telefonu, to jest zdjęcie mojego śniadania. Ono nie do końca jest w trzy D, ale fajnie, że da się wyświetlać zdjęcia. Aha! Jest! Ox Studio, bo tak nazywa się nasza miejscówka, tak ją kiedyś nazwaliśmy, nie wiem, czy pamiętacie, ale proszę, teraz mamy to oficjalnie na hologramie. Ej! Gdzie mi z tą pomarańczą? Aha, bo to są te numerki, które są na ekranie. Dobra, pousuwam te wszystkie pliki i powrzucam własne. Ogólnie, jak widzicie, w aplikacji jest całkiem bogata biblioteka różnych gotowych animacji w trzy D i jest tutaj kilka naprawdę fajnych rzeczy. Pierwsza animacja to ogromna zbroja Ironmana, Hulkbuster. Kolejna to tańcząca anime baba. Kto by nie chciał mieć własnej tańczącej anime baby? No przecież patrzcie, jak ona sobie cudownie pląsa i przebiera tymi raciczkami. No, no wspaniałe, wspaniałe. Holograficzna anime baba w domu. Można też napisać i dodać własny tekst, taki jak na przykład Przemo Sigma. E, jak ci się podoba Przemo?
Amgis.
Nie, nie, to się kręci, rozumiesz?
A teraz Sigma.
No.
Tak, fajne, bardzo.
Spoko, nie? To jest chyba największy sztos, to mi się strasznie podoba. O, wlazło! Patrzcie na to, jest Happy Meal, z którego wyskakuje Pikachu i jeszcze się powiększa. Jakie to jest słodkie, jakie to jest cudowne. Ta, udało się! Animacja spinnerów, dokładnie taka, jaka jest na ekraniku tutaj. Więc jakbyście chcieli sobie kupić fajnego spinnera, to zapraszam na śmieszne itemki kropka p l. To jest doskonała reklama. Haha, jest! Udało się! Wentylator się kręci, a wewnątrz wentylatora kręci się oczywiście nasz cudowny spinner i to jest wgrane wideo, tak dla jasności. Tak więc, moi drodzy, jeśli ten odcinek wam się podobał, zostawcie pod nim holograficzną łapkę w górę i biegnijcie zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na tym kanale. Zapraszam na poprzednie, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!